Witam Was serdecznie, tu Marcin Wójcik. Na moim kanale znajdziecie porady dotyczące obsługi samochodów i bezpiecznej jazdy. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód służył Ci jak najdłużej i jeździł bez problemów, jesteś w dobrym miejscu. Zachęcam do subskrybowania kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych treści. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Co interesuje złodziei? Złącze to jest tradycyjnie wykorzystywane przez mechaników samochodowych do uzyskiwania danych na temat stanu samochodu. W szczególności przechowywane są tam informacje o systemach cyfrowych. W zależności od modyfikacji, kierowca kontroluje system bezpieczeństwa, określa działania w sytuacjach awaryjnych, a nawet uruchamia silnik, jeśli standardowy mechanizm zapłonowy jest uszkodzony, a dostęp do przewodowego rozruchu jest utrudniony. Wyobraźmy sobie teraz, że intruzowi udało się zeskanować złącze. Nie będzie mu trudno stworzyć kopię, wyłączyć standardowy system bezpieczeństwa za pomocą swojego urządzenia i ukraść jaskółkę bez większego wysiłku. A kierowca będzie szukał wyników na policji, otrzymywał listy powodzenia i nie spał w nocy. O B D jest jednym z punktów pozyskiwania danych, ale nie jedynym. Na przykład dane Mazdy można odczytać z deski rozdzielczej, podczas gdy słabym punktem Toyoty jest wiązka przewodów O M. Jednak większość osób rozpoczyna swoje próby kradzieży od standardowego kanału danych diagnostycznych, a w interesie kierowcy jest utrudnienie im zadania. Metody obrony. Środki antykradzieżowe dzielą się ze względu na cel, sposób podłączenia i ostateczne trudności dla porywacza. Ich istotną zaletą jest to, że pozwalają przywrócić funkcjonalność O B D dwa, ale tylko właściciel może je szybko dezaktywować za pomocą oryginalnego urządzenia. Liderem pod względem skuteczności jest sejf mechaniczny. Posiada on unikalne rygle typu gwiazda w gwiazdę, które można otworzyć jedynie za pomocą klucza mechanicznego lub urządzenia trzymanego przez kierowcę. Sejf blokuje dostęp do trzeciego klucza ze strony pozbawionych skrupułów myjni samochodowych lub nierzetelnych serwisów samochodowych. Konstrukcja jest szybko instalowana i odłączana, ale porywacz będzie miał trudności. Przeczytaj także, co to jest kawitator paliwa i czy konieczne jest jego użycie. Ważne, aby zapewnić niezawodną ochronę, należy przechowywać osobisty klucz do otwierania śrub oddzielnie od pojazdu. Jeśli musisz użyć złącza diagnostycznego, usuń zabezpieczenie w domu i zainstaluj je również tam. Inną opcją jest modyfikacja złącza poprzez ponowne przypięcie, zainstalowanie immobilizera. Odwrotna sytuacja jest mało prawdopodobna, ale sprawisz, że będzie bezużyteczna. W tym przypadku nie ma szkody dla standardowego okablowania. Na ratunek przyjdą również różne przekaźniki. Kilka ustawień i w trybie ochrony zerwie kontakt, do końca uniemożliwiając złodziejom uruchomienie samochodu. Sukces jest gwarantowany dopiero po wykryciu, ale to może zająć minuty lub godziny, a przestępca nie ma takich zasobów. Możliwe jest stworzenie środowiska pełnego zakłóceń. Oznacza to wprowadzenie szumu cyfrowego. Urządzenie po prostu nie pozwoli samochodowi zobaczyć obcej części odpowiedzi. Porywacz nie będzie w stanie przepisać ani uzyskać dostępu do danych bloków i porzuci schemat. Wnioski i uwagi. Oficjalni dealerzy i serwisy samochodowe nie lubią takich niewidocznych urządzeń. Nie są one potrzebne w okresie gwarancyjnym. Szanujący się dealer samochodowy nie będzie ryzykował swojej reputacji. Ale z drugiej strony ryzyko kradzieży świeżego samochodu jest znacznie wyższe, więc ochrona własności jest podstawowym zadaniem właściciela. Każde urządzenie antykradzieżowe jest niedrogie, kilka tysięcy rubli, ale pozwoli zaoszczędzić nerwy za milion. Zgadzasz się?